Kto jest moją rodziną? Kiedyś Jezus zadał to pytanie swoim słuchaczom. Kto jest moją matką? Kto jest moim bratem, siostrą? Kto jest moją rodziną? Przeczytajmy tekst źródłowy. Ewangelia Marka, trzeci rozdział, od wiersza trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego. Tymczasem przyszła jego matka oraz jego bracia, zatrzymali się na zewnątrz i posłali do niego wiadomość, aby go przywołać. Wokół niego natomiast siedział tłum. Doniesiono mu: twoja matka, twoi bracia i twoje siostry stoją na zewnątrz i proszą, abyś wyszedł. Wtedy im odpowiedział: kto jest moją matką i moimi braćmi? Po czym powiódł oczyma po tych, którzy wokół niego siedzieli, i oświadczył: oto moja matka i moi bracia. Każdy bowiem, kto spełnia wolę Boga, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Kto jest moją rodziną? Dla słuchaczy żydowskich sprzed dwóch tysięcy lat, żyjących w rzeczywistości typowo rodzinnej, można powiedzieć klanowej, cała tradycja biblijna jest oparta na rodzinie i na modelu patriarchalnym. Zadanie pytania, kto jest moją matką i moimi braćmi, siostrami, ze wskazaniem na słuchaczy, którzy dopiero co otoczyli Jezusa, musiało być szokujące. A jednak Jezus wypowiedział te słowa. A jednak Jezus udziela nam tej lekcji. Warto się nad tym zastanowić i przeanalizować, co Jezus miał na myśli i co tak naprawdę oznaczają te słowa. To pytanie, kto jest naprawdę moją rodziną?
Jeżeli narodziłeś się na nowo, jeżeli oddałeś swoje życie, wszedłeś w nowy wymiar życia duchowego. Mówiąc językiem biblijnym, zostałeś przeniesiony do Bożego Królestwa. Twoje imię zostało na trwale zapisane w Księdze Życia. Należysz do Jezusa. Twoje życie już nie należy do ciebie, ale należysz do Niego. Jeżeli tylko świadomie podjąłeś tą decyzję. Jeżeli świadomie oddałeś Mu swoje życie, wtedy zaczęło się w tobie nowe życie. Nowe życie w wymiarze duchowym, które przybiera bardzo realny kształt w wymiarze doczesnym, rzeczywistym. Ta decyzja i ten nowy wymiar życia duchowego będzie odtąd rzutował na wszystkie inne dziedziny życia. Odbije się na wszystkich decyzjach w twoim życiu. Mało tego, w ogóle na twoim sposobie myślenia. Zmieni się twoje myślenie. Jeżeli naprawdę pójdziesz za Jezusem, to On całkowicie zmieni twoją osobowość, zmieni twoje życie. Ci, którzy poszli za Nim jakiś czas temu, wiedzą, o czym mówię. A więc wraz za nowym statusem w wymiarze duchowym, że stałeś się uczniem Jezusa Chrystusa poprzez to, że opowiedziałeś się za Nim, wchodzisz również w nową rodzinę tych, którzy tak samo myślą, tych, z którymi łączą cię teraz wspólne przekonania, już nie więzy krwi. Czasami mogą, czasami twoja rodzina, czasami dzieje się to całą rodziną, że cała rodzina w jednym czasie się nawraca, ale zwykle dokonuje się to indywidualnie, oddzielnie, w jakichś odstępach czasowych. A więc nowy status twój, to, że jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, wprowadza cię w nowe relacje, w nową rodzinę duchową, we wspólnotę Kościoła. Bo w tym sensie, istocie rzeczy jest Kościół, to jest istota Kościoła, wspólnota uczniów Jezusa Chrystusa, którzy zawierzyli Jezusowi, poszli za Nim na dobre i na złe i nie zamierzają się cofać. Zaczynają tworzyć wspólnotę, która staje się podobna do rodziny, albo która czasami staje się ważniejsza niż rodzina biologiczna. Bardzo często podejmując tą decyzję w Polsce wciąż niestety tą zasadniczą, najważniejszą decyzję życia, pójścia za Jezusem, spotykamy się z nieporozumieniem, z niezrozumieniem, a czasami z prześladowaniem. Mówienie o Jezusie, przyznanie się do Jezusa, czytanie Biblii często jest powodem stygmatyzacji i wyzywania od sekty, kociej wiary i tak dalej. Krótkie przesłanie dla tych, którzy się tego dopuszczają. Pomyśl na trzeźwo. Przesłanie zwłaszcza dla e, gorliwych albo fanatycznych katolików. Po części kiedyś sam takim byłem, więc wiem, o czym mówię. Ale teraz posłuchaj mnie uważnie i pomyśl trzeźwo przez chwilę. Czy, czy to, że ktoś zaczął czytać Biblię jako Słowo Boże i to, że ktoś otwarcie przyznaje się do najważniejszej osoby we wszechświecie, do Jezusa Chrystusa i zaczyna o Nim mówić, czy to jest powód do tego, żeby wyzywać Go od sekty? Czy to jest powód do tego, żeby Go szykanować? Chciałem Ci powiedzieć, że tak jak każdy, kto dał komuś przysłowiowy kubek wody ze względu na Jezusa Chrystusa, nie będzie pozbawiony swojej nagrody. Tak każdy, kto wystąpił przeciwko uczniowi Jezusa Chrystusa, ze względu na Jezusa Chrystusa, Nie uniknie sądu i kary. Więc przestrzegam wszystkich podgrzanych, fanatycznych katolików. Trochę zimnej wody, ze względu, lepiej wziąć zimny prysznic, ze względu na samego Jezusa Chrystusa, który nie puszcza takich rzeczy płazem. Przykład? Sam Szaweł. Przykład powszechnie dobrze znany. Szaweł, robiący młody człowiek, gruntownie wykształcony, uczony żydowski, jeden z najwybitniejszych w swoim czasie, fanatyk religijny, zaczął prześladować tą pierwszą sektę w Jerozolimie. Udawał się właśnie do Damaszku, żeby również tam prześladować i uwięzić pierwszych uczniów Jezusa Chrystusa. <clears throat> I został powstrzymany w drodze. Skutecznie powstrzymany. Kiedy spadł z konia <clears throat> i zaliczył, kolokwialnie mówiąc, glebę, <clears throat> usłyszał głos. Bardzo ciekawy głos. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? To mu wystarczyło. Szawłowi to wystarczyło, <clears throat> żeby stał się Pawłem i apostołem narodów. Życzę to wszystkim gorliwym i tym nieco przegrzanym fanatykom, żeby mogli zrewidować swoje postępowanie, a najlepiej, żeby podzielili los Szawła apostoła. Przesłanie dla tych, którzy bezkompromisowo idą za Jezusem. Chciałbym, żebyśmy przeczytali Marka również trzynasty rozdział. Sprawa dotyczy czasów ostatecznych. Sam Jezus mówi, może od wiersza ósmego, a później dwanaście i trzynaście zwłaszcza. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Miejscami wystąpią trzęsienia ziemi oraz okresy głodu. Te rzeczy to początek bólów porodowych.
Wy sami też miejcie się na baczności. Wy sami miejcie się na baczności. Podawać bez będą do sądów i w synagogach będziecie chłostani. Ponadto ze względu na mnie postawią was przed urzędnikami i królami na świadectwo dla nich. I dalej od dwunastego wiersza. I wyda na śmierć brat brata, a ojciec swoje dziecko. Dzieci z kolei powstaną przeciwko rodzicom i będą doprowadzać ich do śmierci. Będziecie też w nienawiści u wszystkich z powodu mojego imienia. Kto jednak wytrwa do końca, ten będzie ocalony. Jezus charakteryzuje czasy ostatnie, że będą perturbacje, nie będzie łatwo, że być może niektórym, niektórych, niektórych z nas spotkają prześladowania. Musimy być w tym roztropni. Jezus przestrzega nas, powiedział: wy sami uwaj, uważajcie, tak? Miejcie się na baczności. Nie bądźcie naiwni. Inaczej mówiąc, że są źli ludzie, którzy nie zawahają się, żeby nas zdradzić albo poddać represjom. I być może naszymi prześladowcami niestety może stać się nawet nasza rodzina z krwi, nawet najbliżsi. To, co Jezus wymienił, nawet ojciec, matka, bracia, siostry. Musimy mieć to na uwadze. Musimy być w tym roztropni i o tym wiedzieć, że tak, że to niektórym z nas może grozić ze względu na wierność Jezusowi Chrystusowi. Tak czy inaczej, bądź dzielny, nigdy się nie cofaj. Droga pójścia za Jezusem jest drogą jednokierunkową. Nigdy się nie cofamy. Bez względu na cenę, jako, jaką przyszłoby nam zapłacić.
Dla pocieszenia dobra nowina jest taka, nawet w skrajnych przypadkach, jeżeli utracimy naszą rodzinę biologiczną, stracimy z nimi relacje. My sami oczywiście nie wyrzekamy się swojej rodziny, kochamy swoją rodzinę i staramy się im mówić o Jezusie, pozyskać ich również dla Królestwa Bożego. Ale decyzja należy do każdego z nas indywidualnie. Każdy człowiek jest wolny. Dobra nowina jest taka, że nawet jeżeli spotkamy się z niezrozumieniem, nasze relacje się rozluźnią albo stracimy rodzinę, zyskujemy nową rodzinę, nową rodzinę duchową, która staje się wspólnotą. Osobiste świadectwo, żeby nie przedłużać pokrótce. Kiedyś przed laty, już w małżeństwie, kiedy prowadziliśmy pierwszy swój biznes, on bardzo szybko się rozwinął, były to sieć sklepów. Najpierw jeden, drugi, trzeci, czwarty. Szybki rozwój, ale również szybki regres i upadek. I był taki moment, że znaleźliśmy się bez środków do życia. Stary biznes upadł, nowy nie powstał. Mogliśmy stracić wszystko, dom, samochód. Było tak, były takie dni, że nie mieliśmy nawet co jeść. Wtedy dali o, sie-, o sobie znać właśnie najbliżsi ze wspólnoty, nasi bracia i siostry. Nikomu specjalnie nie mówiliśmy o naszej sytuacji. Moja rodzina w oparciu o więzy krwi nie wiedziała o tym. Nie jest to świadectwo przeciwko nim. Po prostu nie mamy ze sobą tego typu relacji, gdzie jest bieżący przepływ tego, co dzieje się w naszym życiu. Jest, mamy poprawne relacje ze sobą, kochamy się, ale nie mamy ze sobą bliskich, zażyłych relacji, ponieważ większość z mojej rodziny nadal funkcjonuje w jakimś formacie tradycji katolickiej. Ostatnimi czasy dowiedziałem się, że druga osoba już na szczęście oddała swoje życie Jezusowi z mojej rodziny biologicznej. Ale wówczas, w tamtej sytuacji kryzysowej przed laty, Bracia i siostry, zwłaszcza mój duchowy syn, wykazali się niezwykłą, wspaniałomyślnością, bo przekazali nam znaczne środki. Tak naprawdę wówczas ratowali nam życie. To przykład, jakie znaczenie może mieć owa nowa rodzina, duchowa rodzina. I drugi przykład, dosłownie z wczorajszego, przedwczoraj i z wczorajszego dnia, kiedy znalazłem się na autostradzie niemieckiej i mój samochód uległ awarii. Awaria na autostradzie nie należy do przyjemności. Na szczęście był szeroki pas awaryjny, gdzie można było bezpiecznie się zatrzymać. Wszystkie gwarancje ubezpieczeniowe okazały się niewiele warte, ponieważ gdybym miał stłuczkę albo wypadek, wtedy zadziałałaby szkoda z tytułu autokasko. A tak przysługiwał mi tylko holowanie do stu pięćdziesięciu kilometrów i koszt naprawy w własnym zakresie. Koszt naprawy to bagatela na miejscu tysiąc dwieście euro. Więc wtedy uruch-, uruchomiła się sieć znajomych i poszukiwanie osoby, która mogłaby mi udzielić pomocy. I podobnie jak wówczas, w tamtej sytuacji kryzysu finansów przed laty, tak i w tej sytuacji kryzysowej na autostradzie bracia i siostry w Chrystusie nie zawiedli. Okazało się, że najbliżej, przeszło sto sześćdziesiąt kilometrów, jest znane nam małżeństwo i rodzina, starzy znajomi sprzed lat, którym kiedyś użyczyliśmy mieszkania, kiedy oni byli w potrzebie. Kiedy dowiedzieli się o, o mojej sytuacji, z radością pośpieszyli mi z pomocą i pokryli wszystkie koszty związane z zakupem tej części i z naprawą. Sami w międzyczasie goszcząc mnie u siebie w domu. Bardzo dziękuję i pozdrawiam Monikę <clears throat> i Mietka.
Oto jakie znaczenie może mieć owa nowa rodzina, która jest wspólnotą. Utożsamienie się z Jezusem Chrystusem wprowadza nas konsekwentnie w nowy wymiar społeczny, w nową rodzinę duchową, we wspólnotę Kościoła, która często jest bardziej lojalna i bardziej pomocna niż nasza rodzina biologiczna. Oczywiście, jeżeli te relacje są prawidłowe, jeżeli nie są, to trzeba czasami coś zrobić, żeby je uzdrowić. Tak jak po- powiedziałem, powtarzam, nie wyrzekamy się swoich rodzin, swoich więzów krwi. Jezus również nie wyrzekł się swojej rodziny, ale wiemy, że były perturbacje. Jego bracia nie od razu go rozumieli. Dzisiaj nie czas o tym mówić, ale to miało miejsce w życiu Jezusa. Dopiero później przekonali się. My idziemy wiernie za Jezusem. Staramy się pozyskać każdego, aby on również mógł odziedziczyć życie wieczne. Ci z nas, którzy już mają swoją rodzinę w wymiarze Królestwa Bożego, to powiem krótko. Trzymaj, co masz. Jezus w jednym z listów Apokalipsa trzy jedenaście mówi: przychodzę niebawem, trzymaj, co masz. Zadbaj przede wszystkim o swoich. Twoja rodzina, jeżeli jest w wymiarze Królestwa, to jest pierwszą twoją prawdziwą twierdzą, ochroną i wsparciem. I tak powinno być. A więc zadbajmy o swoich, zwłaszcza jest ku temu sposobna okoliczność. Jesteśmy niejako zdani na towarzystwo swojej rodziny. Wykorzystajmy dobrze ten czas, zwłaszcza czas świąteczny. Życzę wszystkim błogosławionych świąt, rodzinnych świąt. Nie zapomnijmy czytać Biblii, ponieważ jedynie ona jest słowem od Boga, Słowem Bożym, który daje życie i uczy nas mądrości. Błogosławionych świąt.
Ten program oglądasz wyłącznie dzięki wsparciu widzów. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, dorzuć się.